Czy będę sobie w stanie poradzić na studiach informatycznych, nie mając wcześniej ani w szkole, ani w domu styczności z informatyką? Myślę o zostaniu programistą. To jest dokładnie ta sama rzecz, o którą ja sam się bałem, bo nie miałem ani rozszerzenia z informatyki w liceum, ani za wiele styczności z programowaniem. No i w wakacje przed studiami naprawdę solidnie przegrindowałem z informatycznych rzeczy, o które tak się bałem, i skoczyłem na całkiem niezły poziom, jak na kogoś, kto się, powiedzmy, uczy od tych 3 miesięcy. Z tym, że tutaj nadeszło ogromne zaskoczenie studiów informatycznych, z którym spotyka się niemalże każdy, czyli że na informatyce wcale to nie informatyka jest najtrudniejsza. No a przynajmniej jeśli mówimy, powiedzmy, o pierwszym roku, czyli tym roku, na którym najwięcej studentów odpada. Okazuje się, że najtrudniejszą rzeczą, z jaką się spotkasz, będzie właśnie matematyka. No i u mnie matematyka to była ponad połowa przedmiotów i jeśli ktoś wylatywał, to na przykład z powodu analizy matematycznej albo logiki i teorii mnogości, matematyki dyskretnej i tym podobnych przedmiotów. Więc nie miałem jakiegoś strasznego problemu, żeby dogonić umiejętnościami osoby, które były na przykład w technikum z profilem programistycznym. Za to 80%, jak nie więcej, mojego czasu szła na naukę matmy. Rzeczy związane z informatyką, podobnie zresztą jak z matmą, idą od samego początku, tylko szybko. Czyli że pierwszego tygodnia będziemy robić absolutne podstawy, a miesiąc później rzeczy zaczynają się robić już naprawdę trudne. Także to będą trudne studia i pierwszy rok może być problematyczny, ale nie ze względu na samą informatykę. Nie mówię, że te rzeczy są proste, no ale w porównaniu z egzaminem z teorii mnogości jednak miękną, przynajmniej na moim wydziale. Ogólnie rzecz biorąc, w ogóle bym się nie bał tego, że nie rozszerzałeś informatyki w liceum. Zresztą na informatyce w liceum robi się często straszne głupoty, które mają małe przełożenie na to, co chcesz robić, bo napisałeś, że chcesz zostać programistą. Jak masz czas i motywację, to możesz sobie zrobić na wakacjach jakąś powtórkę programistycznych czy informatycznych zagadnień, ale i bez tego sobie dasz radę, tylko po prostu będzie to kosztowało więcej pracy w czasie studiów. Ja absolutnie nie żałuję tego, że na wakacjach przed studiami zrobiłem sobie tę solidną powtórkę, bo dzięki temu mogłem się skupić na największym przeciwniku, czyli na matmie.